Ten bieg ma szczególne znaczenie nie tylko dla mnie, ale podejrzewam, że dla większości biegaczy w Polsce, dlatego że po pierwsze związany jest ze świętem niepodległości, a uczcić odzyskanie przez Polskę niepodległości, uczcić w biegu, nie ma dla nas lepszego pomysłu. Po drugie, to jest taki moment sezonu, kiedy dokonujemy pewnych podsumowań. Każdy z nas ma ambicje, by ten sezon dobrze zakończyć.
Jest dobrze? Kto biegnie na życiówkę, ręka do góry! Wszyscy, wow!
To 10 kilometrów ulicami Warszawy też wydaje się być doskonałym miejscem i czasem do tego, by zamknąć swój biegowy dorobek w tym sezonie. A poza tym to jest dla mnie taką tradycją, że pojawiam się na starcie tego biegu i nie wyobrażam sobie, żeby jesień biegowa dla mnie miała wyglądać tak, że nie pojawię się tutaj. To jest ogromne szczęście, spotkanie z innymi biegaczami, a jeszcze dodatkowo dla mnie w tym roku finał drużynowej Ligi Biegowej. Jestem kapitanem jednej z drużyn i dumnie dzisiaj staję na starcie i obserwuję, jak wspólnie z drużyną przemierzamy 10 kilometrów w samym centrum Warszawy.
4, 3, 2 i na bok. I troszeczkę rozciągania. Wypad.
W takiej naszej monowskiej koszulce właśnie, o, tutaj w ten sposób, z emblematem MON-u. Generalnie czysto dzisiaj całkowicie patriotyczny. Biegnę razem z drużyną z MON-u, z panem ministrem, także myślę, że bieg w granicach powiedzmy 55 minut i po prostu dzisiaj pierwszy raz chyba od, no myślę, że od początku chyba mojej kariery biegowej przebiegnę właśnie razem z wszystkimi takimi zawodnikami, razem z amatorami. Dzisiaj nie będzie takiej typowej rywalizacji o czasy, ale tylko i wyłącznie dla uczczenia tej daty 11 listopada.
Proszę Państwa, my tutaj już pozdrawiamy Was bardzo serdecznie ze sceny na wysokości startu i mety. Witamy, witamy bardzo, bardzo serdecznie.
Bieg Niepodległości wysokości SGH.
Zawsze mama, kiedy miała takie chwile zwątpienia, to zawsze ją podtrzymywałem, mówię, mam, to jest niemożliwe, ojciec wyjdzie z cienia, będzie słychać o nim i tego. I tak się stało. No jeszcze żyła, 96 lat miała, jak zmarła. I jeszcze się dotykała. Miała okazję i satysfakcję.
Upamiętniamy sylwetkę wielkiego Polaka, patrioty, rotmistrza Witolda Pileckiego. Uczestników Biegu Niepodległości około 13 tysięcy osób wystartowało na trasę liczącą 10 km.
Nie dałem rady. Ale dzięki, było super.